静けさが染み込むよね。息を止めた午前ごじ、人を階段で爪をやる明日はどっちだって。
Hej wszystkim, ja jestem Replay, a dzisiaj przedstawię wam pięćdziesiąt faktów z uniwersum Boku no Hero Academia. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę i udostępnić ten film znajomym. Na wczesnych etapach tworzenia Izuku nazywał się Mikumo Akatani. Miał dłuższe włosy, a grzywka zakrywała mu oko. Nie posiadał daru i polegał na prowizorycznych gadżetach i szczęściu, aby poradzić sobie z przeszkodami. Jego kostium bohatera był nieco bardziej onieśmielający. Jednak Horikoshi był niezadowolony z projektu Mikumo, zwłaszcza z jego włosów. To sprawiło, że Horikoshi wymyślił obecny projekt z nieco krótszą fryzurą. Ulubioną potrawą Izuku jest katsudon, wieprzowy kotlet w specjalnej panierce położony na ryżu. Na początku Midoriya miał być dorosły. Nazwisko Midoriya zawiera znak kanji zielony oraz dolina. Izuku jest siódmą najstarszą osobą w klasie, a jego urodziny przypadają na piętnastego lipca. Początkowo Katsuki miał być uprzejmym geniuszem o miłym, delikatnym charakterze, który przypadkowo i mimowolnie obraża innych. Autor uznał jednak, że ten pomysł jest nudny i postanowił dać mu bardziej nieprzyjemny charakter. Biorąc pod uwagę życie szkolne Katsukiego oraz jego osiągnięcia, jego dane prezentują się następująco. Jest siedemnastym uczniem w klasie pierwszej A. Zajął pierwsze miejsce podczas egzaminu wstępnego. Zajął trzecie miejsce w teście ukazania indywidualności. Trzecie miejsce pod względem ocen w klasie pierwszej A. Zwyciężył także festiwal sportowy dla pierwszoklasistów. Katsuki lubi pikantne jedzenie i wspinaczki górskie. Miejsce Katsukiego w rankingu najpopularniejszych postaci wyglądają następująco. Trzecie miejsce w pierwszym sondażu popularności, pierwsze miejsce w drugim sondażu popularności, pierwsze miejsce w trzecim sondażu popularności. Imię Katsuki składa się z Baku, od Bakuha, czyli eksplozja, oraz Katsu od Katsu, czyli aby wygrać. Katsuki obchodził urodziny dwudziestego kwietnia, jest przez to najstarszym uczniem w klasie pierwszej A, ponieważ wszyscy mieli piętnaście lat, gdy zaczęli rok szkolny.
Lida był kandydatem do szkoły numer siedem tysięcy sto jedenaście. Ma starszego brata. Jako pierwszy zrozumiał, dlaczego Izuku rzucił się na robota za zero punktów. Midoriya uważa go za przyjaciela. Kirishima, kiedy miał trzy lata, spał sobie smacznie w łóżku. W pewnym momencie obudził się za potrzebą. Wstając, przetarł oczy dłońmi i akurat w tym momencie objawiła mu się indywidualność. Pamiątką po tym jest blizna nad prawym okiem. Shoto jest numerem piętnaście w swojej klasie. Shoto jest piąty w klasie pod względem ocen. Zajął drugie miejsce w teście sprawnościowym pana Aizawy. Zajął drugie miejsce w wyścigu z przeszkodami na festiwalu sportowym. Następujące wyniki Shoto w sondażach popularności. Drugie miejsce w pierwszym sondażu popularności i trzecie miejsce w drugim sondażu popularności. Znaki kanji w imieniu Shoto oznaczają palić, przypalać, a także zamrażać. Z kolei Todoroki to pospolite japońskie nazwisko. Wraz z Momo i Yuzo wstąpił do szkoły przez oficjalne rekomendacje. Jego ulubione danie to zaru soba, czyli makaron soba podawany na zimno. Postać Todorokiego może odnosić się do Zuko z Avatar Legenda Aanga. Obaj mogą panować nad ogniem, obaj mają bliznę od poparzenia na lewym oku z winy rodzica, obaj są chłodni i zdystansowani, jednak z czasem stają się bardziej otwarci i zaprzyjaźniają się z głównym bohaterem. Obaj nienawidzą swoich ojców, ich miłość jest skierowana tylko w stronę matki. Oboje zostali oddzieleni od swoich matek w młodym wieku i spotkali się wiele lat później. Shoto ma heterochromię, prawy kolor tęczówki odziedziczył po matce, a lewy po ojcu. Nazwisko bohaterki Uraraka oznacza jasny lub piękny, Ochaco z kolei oznacza herbaciane dziecko. Jest piąta w dzienniku w klasie pierwszej A. Zajęła trzecie miejsce w egzaminie wstępnym oraz dziesiąte w teście sprawnościowym pana Aizawy. Zajęła następujące miejsca w sondażach popularności. Czwarte miejsce w pierwszym sondażu, dziesiąte miejsce w drugim sondażu. Zajęła trzynaste miejsce pod względem najlepszych stopni w klasie pierwszej A. Uwielbia tradycyjne japońskie jedzenie oraz słodycze. Ochaco zajęła szesnaste miejsce podczas festiwalu sportowego. Urodziny bohaterki przypadają tego samego dnia, co urodziny Hinaty z uniwersum Naruto. Lubi gwieździste niebo.
Aizawa lubi koty. Ranking w sondażu popularności prezentuje się następująco. Zajął dziewiąte miejsce w pierwszym rankingu popularności, zajął czwarte miejsce w drugim rankingu popularności, co czyni go obecnie najpopularniejszym nauczycielem. A także zajął szóste miejsce w trzecim rankingu popularności. Jego imię Kanji ma oznaczać wymazać. Jego specjalnością są szybkie, sprytne ataki. Jego pokój jest całkowicie pusty. Mik wymyślił mu jego imię bohatera. Włosy czarne, zarost i ogólna postać Shoty jest podobna do nauczyciela Zangetsu z serii Bleach. All Might ma urodziny dziesiątego czerwca. Jego pseudonim Dabi znaczy kremacja. Dabi jest leworęczny. Nigdy nie poddawał się, próbując prześcignąć All Mighta. Obecnie po wygranej walce przyjmuje pozę zwycięstwa jego największego rywala, z wyjątkiem tego, że on podnosi inną rękę do góry. Z jakiegoś powodu złoczyńca Dabi chowa wielką urazę do ognistego bohatera. Co jakiś czas odwiedza żonę w szpitalu, jednak przez to, że Rei nie jest jeszcze gotowa go oglądać, zostawia kwiatek, który jest ulubionym kwiatem chorej. Zrobił coś strasznego najstarszemu synowi, lecz nie wiem jeszcze co dokładnie. Obchodzi urodziny w tym samym dniu co Izuku. Mirio lubi ramen i komedię. Enji, jak i Shoto zdołali się zmienić dzięki posiadaczom. Enji dzięki All Mightowi, a jego syn Shoto dzięki uczniowi następcy All Mighta Izuku. Dar Tomury pozwala mu rozpaść wszystko, czego dotknie dłońmi. Niezależnie od tego, czy cel jest organiczny czy nie, będzie działać bez zarzutu. Dezintegracja rozprzestrzeniłaby się po całym ciele, gdyby ofiara nie amputowała rozkładającej się części ciała. Według Kohei Horikoshiego Himiko była najtrudniejszą ze wszystkich postaci żeńskich, które do tej pory narysował, zwłaszcza jej oczy i włosy sprawiały znaczny problem. Maska gazowa Himiko, którą określiła jako nieśliczna, przypomina maskę Bane'a z trylogii Mroczny Rycerz. Przez maszynę do spuszczania krwi na plecach przypomina niektóre z aparatów, które Bane używała do wstrzyknięcia jadu fikcyjnego sterydu do swojej krwi. W rankingach popularności Himiko zajęła następujące miejsca. Himiko zajęła dziewiętnaste miejsce zarówno w drugim, jak i trzecim rankingu popularności. Jest złoczyńcą rangi C. Podoba jej się Izuku Midoriya, od kiedy zobaczyła go podczas ataku Ligi na letnim obozie szkoleniowym, poobijanego po walce. Wielu fanów uważa, że Toya to złoczyńca Dabi.
Ulubionymi zwierzętami czy tam żyjątkami Tamakiego są motyle. Jego dar może być odniesieniem do powiedzenia jesteś tym, co jesz. Nejirre lubi lilie i herbatę z jaśminu. Jej nazwisko oznacza falę. Nejirre oznacza zniekształcać się lub skręcać. Nezu ma urodziny pierwszego stycznia. Jest szesnasty w dzienniku w swojej klasie. Jej rodzice także są niewidzialni. Oryginalny kostium Toru składał się z więcej niż tylko pary rękawiczek i butów. Miała nosić maskę z uśmiechniętą twarzą, a jej rękawice miały być związane z podobnymi do lustra przedmiotami. Nazwisko Toru oznacza ukryte w liściach. Toru oznacza przezroczysty. Toru miała być początkowo chłopakiem, ale Hokei zmieniła ją w dziewczynkę, ponieważ uważał, że dziewczyna o niewidzialnym ciele będzie zabawniejsza. Aktorka głosowa Toru również podkłada głos pod jedną z innych postaci z tej serii. Minoru ma urodziny ósmego października. Zajął czternaste miejsce w teście sprawnościowym pana Aizawy, poza tym Yuga jest dziesiąty w klasie pod względem ocen. Yuga jest numerem jeden w dzienniku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli chcesz, abym nagrała fakt o jakimś innym anime, napisz jego nazwę w komentarzu. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę i udostępnić ten filmik znajomym. Do zobaczenia w kolejnym filmie, no i cześć!
僕らだけの名前を呼び合って、僕らだけの喜び分かち合った、僕らだけの言葉で確か。
Elektryfikacja Dardenki pozwala mu strzelać prądem za pomocą swojego ciała, jednak przekroczenie limitu mocy powoduje, że mózg ulega zwarciu i musi naładować swój dar za pomocą ładowarki telefonicznej.